Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. W dzisiejszym materiale przyjrzyjmy się projektowi BAR AI. Projekt, który może zamieszać, jeżeli chodzi o rynek krypto, a zwłaszcza w dziedzinie sztucznej inteligencji. BAR AI będzie to połączenie emocjonalnej sztucznej inteligencji z blockchainem Solana. No i tutaj mam dla Was na wstępie informację. Już dziś, a dokładnie za 4 godziny i 14 minut ruszy presale tego tokenu, tokenu natywnego projektu BAR AI. No i będziemy mogli kupić ten token bezpośrednio przez PinkSale Finance. Launchpad, o którym już tak naprawdę zapomniałem, ponieważ w tej chwili głównie działam w oparciu o launchpady typu pumpfun, ale tutaj w tym przypadku zespół tego projektu zdecydował się na uruchomienie presale bez vestingu. Mamy tutaj możliwość kupienia na wczesnym etapie. 21 maja kończy się ten presale, no i potem zostanie uruchomiony sam token bezpośrednio zlistowany. W przyszłości również mają być ceksy, ale o tym już później. Jeżeli chodzi o BAR AI, przyjrzyjmy się samemu projektowi, czym jest. Jest to projekt, który ma zakładać stworzenie zdecentralizowanej sztucznej inteligencji, która nie tylko odpowiada na pytania, ale rozumie emocje. I to jest klucz jakby, jeżeli chodzi o ten projekt. Będzie rozumieć kontekst i potrzeby użytkownika. AI będzie tutaj zorientowany na człowieka. Nie algorytm, który łowi dane, tylko inteligentny partner, inteligentny asystent, którego zasilasz swoimi tokenami, czyli stejkujesz, uczysz tą maszynę i masz osobistego asystenta AI działającego przede wszystkim w Twoim interesie. Tak jak wspominałem już wcześniej, BAR AI działa na blockchainie Solana, czyli oznacza to szybkie i tanie transakcje z wysoką skalowalnością. I co ważne, AI nie jest scentralizowane. Ten projekt nie jest scentralizowany. Mamy tutaj przykład typowego projektu DeFi, który nie ma jednej firmy, która wszystko kontroluje. Ty przede wszystkim masz być jakby właścicielem własnego cyfrowego sobowtóra, czyli tak zwany digital twin, który będzie szkolony bezpośrednio przez Ciebie. Jeżeli chodzi o kluczowe funkcje, które wyróżniają ten projekt, to mamy tak naprawdę cztery filary. Pierwszy to jest Emotional AI, czyli AI, który rozpoznaje emocje, analizuje głos, ekspresję twarzy, kontekst. To nie będzie, tak jak mówiłem, chatbot, tylko AI, które ma wiedzieć, czy jesteś zmęczony, zestresowany, czy pewny siebie. Tak więc mamy tutaj w pełni inteligentną maszynę, która będzie bezpośrednio działać z naszymi emocjami. Kolejnym filarem to jest Decision Simulation i zanim podejmiesz jakiekolwiek decyzje, system pokazuje Ci możliwe scenariusze i to jest przede wszystkim Rozwiązanie dla osób, które szukają różnych rozwiązań w zakresie pewnych problemów, które mogą się pojawić i tego, w jaki sposób możemy je rozwiązać. Dodatkowo też system będzie przygotowywać symulację przyszłości tych Twoich decyzji w oparciu właśnie o dane, które przedstawimy. Kolejnym filarem Digital Twin, czyli to, o czym już mówiłem wcześniej, cyfrowa kopia Twojego zachowania. Uczysz AI siebie, a ona wspiera Cię w codziennym funkcjonowaniu. Taki spersonalizowany asystent, który odpowiada Twoim emocjom, Twojej osobowości, coś, co będzie przede wszystkim odzwierciedlać Ciebie w porozumiewaniu się z innymi. Kolejny filar to Collective Intelligence, czyli w tym przypadku AI będzie analizować całe społeczności. Wyobraź sobie, że prowadzisz jakąś grupę telegramową, grupę Discord, czy też w jakikolwiek inny sposób prowadzisz swoją społeczność. To AI może pomóc Ci w prowadzeniu takich zespołów, takich społeczności, w przypadku chociażby DAO, czy nawet, tak jak mówiłem wcześniej, jakiegoś tam Discorda. <clears throat> Kolejna sprawa to predykcje zachowań i tutaj AI będzie mogło analizować działania na przykład polityków, whale'i, czyli wielorybów w naszym przypadku, jeżeli chodzi o rynek krypto, i przewidzieć ich kolejne ruchy, zanim zrobi to rynek. I jest to bardzo ważny aspekt dla osób, które przede wszystkim poszukują takich informacji na rynku krypto. Kolejna ważna rzecz to to, że wszystko, ta cała architektura działa w modelu Open Plugin, czyli będzie możliwość integracji ze Slackiem, Discordem, Outlookiem, tak aby sobie zautomatyzować swoje działania, swoją pracę. Tak więc tutaj widzę bardzo dużo możliwości przede wszystkim właśnie dla osób, które prowadzą swoje społeczności, jak i też dla firm, chociażby w sytuacji, kiedy potrzebują pewnych automatyzacji, a te automatyzacje, jak wiemy, są bardzo ważne w tej chwili. Rok 2025, jak mówią, jest rokiem agentów AI. I tu mamy taki przykład właśnie projektu, który może okazać się bardzo dobrym, ciekawym rozwiązaniem dla takich osób, przede wszystkim dla osób poszukujących tego typu rozwiązań. Jeżeli chodzi o tokenomics, przyjrzyjmy się na chwileczkę. Jeżeli chodzi o podaż, łączny supply to jest 100 milionów tokenów. Jeżeli chodzi o płynność, będzie ona dodana w wysokości 30% łącznego supply i ma być spalona bezpośrednio po listingu na DEX-ie. Oczywiście Solana SPL token, jeżeli chodzi o jego użyteczność, mamy tutaj governance, czyli token daje prawo głosu, możesz decydować, jak projekt ma się rozwijać w przyszłości.
Oczywiście, jeżeli chodzi o najważniejszą funkcjonalność, czyli to, jak token będzie wykorzystywany do płatności za dostęp do funkcji AI, możesz go też stakeować, zasilać swoje AI, o czym mówiliśmy już wcześniej, czyli jakby bezpośrednio trenować swojego agenta, swojego asystenta i te jakby użyteczności będą najważniejszym aspektem w tym Tokenomics. Oczywiście nagrody trafiają do aktywnych użytkowników, na przykład za staking. Jeżeli chodzi o ten staking, ma on być na poziomie, z tego co tam słyszałem, 10 chyba czy 15%. Tak więc najważniejsze aspekty, jeżeli chodzi o użyteczność, są tutaj wprowadzone i to jest bardzo ważne. Pamiętajmy, że w każdym projekcie DeFi natywny token musi mieć tą użyteczność, aby utrzymać wartość. No i oczywiście sama społeczność, o której za chwileczkę opowiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ich media społecznościowe, aktywność, nastroje, to jest w szczególności ważne. No i w przyszłości, słuchajcie, chociażby właśnie te nastroje, tą analizę, ten własny research na podstawie właśnie takich narzędzi jak agenci AI, asystenci AI będziecie mogli przeprowadzać samodzielnie. I to jest bardzo ważne przy podejmowaniu jakichkolwiek decyzji, nawet przy podejmowaniu właśnie decyzji o zaangażowaniu się chociażby w ten projekt. Jeżeli chodzi o zespół, mamy tutaj anonimowy zespół, nie mam informacji na ten temat. Oczywiście, tak jak w przypadku projektów DeFi, mamy tutaj jak najbardziej bardzo często spotykany taki model tej anonimowości. Smart contract tokena został poddany audytowi, tak więc to jest też ważne. Oczywiście ten audyt możemy sobie sprawdzić i bezpośrednio przejrzeć za pomocą chociażby PinkSale, gdzie mamy dodany ten bezpośrednio audyt. Jeżeli chodzi o roadmap, to co ważne, myślę, że dla każdego w przypadku projektów technologicznych ważne jest, żeby ten roadmap miał odpowiednią logikę i odpowiednio zaplanowany był, jeżeli chodzi o jakiś przedział czasowy. W przypadku BAR AI projekt działa już od drugiego kwartału 2024 roku, gdzie powstawał ten koncept całej ideologii, całej logiki działania, formowania całego zespołu. No i w tej chwili jesteśmy na etapie tego launchpad, po którym zostanie zlistowany token na DEX-ie. Później oczywiście zostanie wdrożony staking. No i zaraz po listingu odpalona będzie wersja beta, jeżeli chodzi o właśnie system AI. I tutaj jest kluczowy element tego projektu. Jeżeli ta beta zostanie wprowadzona zaraz po listingu, to mamy bardzo dużą szansę na to, że wartość tego tokenu bardzo mocno pójdzie do góry. Oczywiście pod warunkiem, że ta beta zostanie wprowadzona. Pamiętajmy, że na rynku wprowadzanych jest masę różnych projektów, a zwłaszcza w tej chwili, jeżeli chodzi o Projekty związane ze sztuczną inteligencją. Pełno jest wydmuszek, które mają tylko jakby pewną koncepcję, ale nie dowożą reszty i stają się zwyczajnie skamem. Jeżeli w tym przypadku będzie dowieziona beta, no to mamy tak naprawdę sytuację, w której możemy zarobić na tym tokenie bardzo fajne pieniądze. Jeżeli chodzi o kolejne elementy roadmap, roadmap przewiduje przede wszystkim mobilną aplikację, integrację z narzędziami, to o czym mówiłem już wcześniej, czyli ten plugin, gdzie możemy bezpośrednio integrować ten system z takimi chociażby narzędziami jak Discord, o których już wcześniej mówiłem, czyli możliwość jakby zarządzania swoją społecznością, DAO, oczywiście ekspansja cross-chain na kolejne chainy, tutaj również jest to brane pod uwagę. No i oczywiście partnerstwa. Partnerstwa są kluczowe dla każdego projektu. Jeżeli ten projekt będzie się rozwijał, no to jest szansa na to, żeby można było na nim zarobić. Jeżeli chodzi o społeczność, społeczność jest aktywna w tej chwili, głównie kierowana jest na Telegram, jak również na Twitter. Twitter to ponad 8500 osób i tutaj była też możliwość wzięcia udziału w airdropie. On się chyba już w tej chwili zakończył, z tego co wiem. Dość spora aktywność pod postami i to jest też bardzo ważne. Pokazuje to fakt, że ta społeczność żyje, no chyba że mamy tutaj na sztucznie napędzany ruch, ale przypuszczam, że tutaj mamy do czynienia z naturalnym ruchem, co jest bardzo ważne. Jeżeli tak jest, no to faktycznie może być tutaj bardzo ciekawie, a zwłaszcza na starcie. Zresztą zobaczymy, jak będzie wyglądać proces presale. Pamiętajcie, że w przypadku presale zawsze należy wziąć pod uwagę fakt, że jakby nie patrzeć, jest to pierwszy etap i najbardziej ryzykowny w każdym projekcie. To my, decydując się na wzięcie udziału w presale, podejmujemy ryzyko największe, bo nie wiemy, co się stanie z ceną zaraz po presale'u. Bardzo często jest tak, że ta cena mocno nurkuje w dół, ale to też jest fajny moment na to, żeby odkupić tokeny po niższej cenie. Dlatego moja strategia, jeżeli chodzi o presale, jest zawsze taka, że część swojego budżetu przeznaczam na presale, jeżeli już faktycznie decyduję się na ten presale, bo bardzo rzadko na niego się decyduję, w tym przypadku będę partycypować. I w momencie, kiedy dojdzie do wyprzedaży tych pierwszych lekkich rąk, że takich nazwę, no to mamy możliwość wejścia po naprawdę niskiej cenie. I w sytuacji, kiedy faktycznie zostanie wprowadzona beta tego całego systemu, no to to, o czym już mówiłem, mamy bardzo duże szanse na to, żeby token poszedł do góry. Tak więc słuchajcie, ambitna wizja, technologia AI to jest to, czym żyję ja w tej chwili. DeFi, AI to są moje dwa kluczowe aspekty życiowe, którymi się zajmuję.
Jeżeli będzie to wszystko dobrze przygotowane, dobre podejście bezpośrednio do samej społeczności, do produktów, rozwój tego, no to mamy tak naprawdę szansę na to, że ten projekt da fajnie zarobić. Czy będzie hitem albo przeciętnym projektem? Nie mam pojęcia. Czy będzie tutaj tylko i wyłącznie spekulacja, dobry marketing? To czas pokaże. Życie zweryfikuje, czas zweryfikuje. Ja osobiście obserwuję, sprawdzam betę, czekam na nią, partycypuję w ten presale i część środków przeznaczam na odkup w momencie, kiedy dojdzie już do listingu. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Oczywiście zachęcam do własnego researchu, jeżeli chodzi o ten projekt. Sprawdźcie ich media społecznościowe, sprawdźcie white paper, sprawdźcie wszystko, co jest możliwe przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji. Tak więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.